Za mikrofonem Dora Kmita, jestem radcą prawnym, pomagam pracodawcom w sprawach kadrowych, a pracownikom w przypadku rozwiązania umowy o pracę albo dyskryminującego traktowania. Piszę regulaminy, procedury, sprawdzam umowy. Umowy zresztą dostają ode mnie pieczątkę jakości. Zajrzyj koniecznie na kmitakancelaria.pl, gdzie możesz zlecić usługę całkowicie online, bez wychodzenia z domu. A teraz zapraszam Cię do wysłuchania mojego podcastu. Będzie krótko i na temat. Startujemy. Dzisiaj przybliżę Wam temat umów na dostawy, usługi i roboty budowlane w zamówieniach publicznych. Jest to temat bardzo obszerny i bardzo skomplikowany, dlatego postaram się tak ogólnikowo omówić najważniejsze elementy tych umów, bo w każdym z tych postępowań są elementy wspólne, jeśli chodzi o umowę, i są takie, które są charakterystyczne dla wybranego typu umowy. I tak zaczynając najogólniej, w prawie zamówień publicznych bez trudu myślę, że znajdziemy przepis dotyczący elementów umowy. No, wydawałoby się, że to są takie absolutne podstawy i kiedy przeczytamy ten przepis, to już wszystko. Nic bardziej mylnego, bo w różnych częściach ustawy Prawo zamówień publicznych znajdziemy wiele odesłań do tego, co powinno znaleźć się w obligatoryjnych elementach umowy. I tak pokrótce, każda umowa musi zawierać termin zakończenia usługi, dostawy albo robót budowlanych i termin ten powinien być określony w dniach, tygodniach, miesiącach albo w latach. Wiemy, że umowy powinny być zawierane na czas określony, najlepiej do 4 lat. I o tym, że najlepiej zawierać te umowy właśnie wskazując termin określony w dniach, tygodniach, miesiącach czy latach liczony od dnia zawarcia umowy, już opowiadałam Wam w podcaście dotyczącym kar umownych. I w tym podcaście chyba było również o tym, jak właśnie nie wpaść w pułapkę, jeśli chodzi o etapowanie umowy, bo jedno z drugim, czyli wyznaczenie etapów, określenie terminu umowy i końcowo naliczania kar umowy z tytułu niedotrzymania tych terminów ma bardzo duże znaczenie. I tutaj przypominam, że oznaczenie konkretnej daty wykonania umowy jest możliwe jak najbardziej, ale powinno być uzasadnione obiektywną przyczyną i wynikać właściwie ze specyfiki zamówienia. Można też przewidzieć poszczególne części zamówienia, w jakich terminach będą one wykonywane i w zasadzie ten pierwszy punkt mamy z głowy. Drugi punkt jest już trochę bardziej rozbudowany i do niego chyba wrócę trochę później. Przejdziemy do trzeciego punktu, czyli maksymalna wysokość kar umownych, jakie mogą dochodzić strony. I tu podkreślam po pierwsze słowo strony, Czyli ta maksymalna wysokość kar umownych powinna być określona zarówno dla zamawiającego, jak i dla wykonawcy, a nie tylko dla na przykład zamawiającego. I druga sprawa, ta łączna maksymalna wysokość umowy powinna być w umowie określona. Mówię to dlatego, choć to jest oczywiste i wynika jak byk z przepisu, że bardzo często widzę umowy, gdzie tego postanowienia brak. Niestety ktoś czasami przeoczy. Wykonawcy też nie zadają w tym temacie pytań, mimo że jest to w ich interesie, aby ta łączna maksymalna wysokość kar umownych była określona. Jeśli chodzi o kary umowne, to pamiętać trzeba o tym, że one nie mogą być wygórowane. Przepisy nie określają ani maksymalnej, ani minimalnej wysokości tych kar. Nie mogą być za duże. Kara ma wynagrodzić szkody, jakie powstały w związku z niewykonaniem albo nienależytym wykonaniem zamówienia. I pamiętać przy tych karach umownych należy jeszcze o przepisie, który określa, że projektowane postanowienia umowy nie mogą przewidywać właśnie naliczania kar umownych za zachowanie wykonawcy niezwiązane bezpośrednio lub pośrednio z przedmiotem umowy lub jej prawidłowym wykonaniem. I przyjmuje się właśnie, że takie kary nie powinno być na przykład w odniesieniu do nieprzystąpienia do odbioru przez wykonawcę, ponieważ wykonanie odbioru prac nie jest obowiązkiem właśnie wykonawcy, ale to tak jakby tytułem dygresji. Ja z kolei spotykam się z umowami, które kar umownych nie określają w ogóle, co jest kompletną porażką, ale naprawdę spotkałam się ze stwierdzeniem, że kary umowne nie są mile widziane, bo przecież powinniśmy mieć do siebie zaufanie. Jesteśmy poważnymi ludźmi, więc trzeba sobie ufać. No nie będzie też tak, że przyjdzie ktoś kolejny na miejsce kierownictwa i będzie nakładał kary umowne na wykonawcę, który, no nie daj Boże, jest jeszcze kolegą kierownictwa. No, życie. Czasami niektórzy zamawiający mają interes w tym, aby kar umownych w umowach nie było, bo przewidują, że umowę będzie wykonywać ich znajomy. To jest absolutnie nieprawidłowe postępowanie. Umowy pisze się na wypadek wojny, a nie pokoju i wszystkie postanowienia powinny być zawarte, w szczególności kary umowne, bo to jest jedyna tak naprawdę poza możliwością odstąpienia od umowy gwarancja należytego jej wykonania. Poza zabezpieczeniem należytego wykonania umowy, jeszcze rzecz jasna. No i mamy coś, co jest kolejnym ważnym punktem w przypadku umów zawieranych na 12 miesięcy albo na czas dłuższy. Zasady wprowadzenia zmian wysokości wynagrodzenia w przypadku zmiany stawki podatku VAT albo akcyzowego, albo minimalnego wynagrodzenia za pracę lub minimalnej stawki godzinowej, zasad podlegania ubezpieczeniom społecznym i gromadzenia wpłat do PPK.
Pod warunkiem, że zmiany te będą miały wpływ na koszt wykonania zamówienia oraz w przypadku umów zawieranych na okres dłuższy niż 12 miesięcy. I to są takie postanowienia, gdzie ja spotkałam się naprawdę z postanowieniami umownymi, które mówiły, że zasady wprowadzania zmian wysokości wynagrodzenia w przypadku zmiany bla bla bla, zgodnie z artykułem 436 punkt 4 litera B. No i co z takiego postanowienia umownego wynikało? No nic, oprócz tego, że zgodnie z przepisem prawa zamówień publicznych, ale trzeba zwrócić uwagę na to, że przepis ten nie określa właśnie zasad wprowadzenia zmian, tylko określa, że strony umowy muszą właśnie te zasady wprowadzania zmian do umowy wprowadzić. To tak tylko sygnalizuję tytułem wstępu, bo planuję z tego obszaru takie szkolenie na swojej stronie internetowej kmitakancelaria.pl, gdzie bardziej szczegółowo się, myślę, do tego odniosę, pokazując przykłady. Na razie tylko taki ogólny zarys tego, co w umowach powinno się znaleźć. W każdym bądź razie w tych umowach należałoby w tym przypadku przewidzieć, od kiedy zmiany wchodzą w życie, że na przykład wykonawca powinien przedstawić dowody wejście w życie tych zmian, czy chociażby, że ciężar wykazania zwiększonych kosztów z tytułu właśnie wpłat do PPK, czy wysokości minimalnego wynagrodzenia za pracę obciąża wykonawcę, a więc zamawiający na przykład jest uprawniony do żądania dokumentów od wykonawcy, które potwierdzają liczbę chociażby zatrudnianych pracowników, bo wykonawca powinien wskazać w jakiś sposób, udowodnić, że te zmiany, które zaszły w przepisach prawa dotyczące chociażby minimalnego wynagrodzenia, mają zastosowanie w odniesieniu do wykonawcy, bo przecież może być tak, że wykonawca złoży aneks żądając zapłaty wynagrodzenia, twierdząc oczywiście, że podwyższono wynagrodzenie minimalne w Polsce, ale okaże się, że tylko jedna osoba na przykład pracuje na umowę o pracę, reszta jest zatrudniona na przykład na działalność gospodarczą, a więc te zmiany nie będą miały wpływu na prowadzone przez niego przedsiębiorstwo w związku z obsługą danej umowy. W umowach na okres dłuższy niż 12 miesięcy powinny być również postanowienia określające wysokość kar umownych naliczonych wykonawcy z tytułu braku zapłaty lub nieterminowej zapłaty wynagrodzenia należnego podwykonawcom, ale tu już w szczegóły nie będę jakby tak głęboko wchodzić. Kolejne postanowienia dotyczą umów na okres dłuższy niż 6 miesięcy i to są tak zwane klauzule waloryzacyjne, które powinny we wszystkich umowach się znaleźć, czy to na usługi, czy to na dostawy, czy to na roboty budowlane.
I to są właśnie postanowienia, które również nie powinny odwoływać się tylko i wyłącznie do treści artykułu, który nakazuje je wprowadzać do umów, ale powinny być rzeczywiście takie praktyczne, ściśle określone. One mogą być określone procentowo, kwotowo. Nie ma ani minimalnego, ani maksymalnego poziomu zmiany, ale trzeba określić maksymalny właśnie próg tej zmiany i jakikolwiek sposób ustalenia zmiany wynagrodzenia. Może być on w odniesieniu do wskaźnika cen materiałów lub kosztów, w szczególności tego ogłaszanego w komunikacie prezesa Głównego Urzędu Statystycznego, albo przez wskazanie innej podstawy i ja tą inną podstawę tutaj sugeruję, w szczególności żądanie od wykonawcy, które też zresztą musi oczywiście w umowie się w drodze odpowiednich postanowień umownych znaleźć, żądanie od wykonawcy przez zamawiającego sporządzenia wykazu rodzajów materiałów lub kosztów, w przypadku których doszło do właśnie zmiany ceny i wykonawca w ten sposób powinien zamawiającemu przedstawić wraz z dokumentami źródłowymi, chociażby na przykład od producentów tych materiałów, że doszło do podwyżki cen materiałów lub kosztów i że ta podwyżka ma wpływ na wykonywane zamówienie. Czyli powinien być jakby wymóg postawiony taki, aby wykonawca udowodnił wpływ zmiany ceny na koszt wykonania zamówienia. No i pamiętać trzeba, że ocena, jaki poziom zmiany ceny materiałów lub kosztów będzie odpowiedni, powinno odbywać się właśnie z uwzględnieniem specyfiki danej branży, przedmiotu zamówienia albo elementów, które mogą właśnie wpływać na sytuację stron w toku wykonywania zamówienia. I to właściwie tak z grubsza tyle, jeżeli chodzi o klauzule waloryzacyjne. Trzeba pamiętać o tym, aby te klauzule były realne. Nie może być tak, że one są określone na takim poziomie, że nigdy ich wprowadzenie nie będzie, ich użycie nie będzie możliwe. No i ostatnia rzecz, która łączy te wszystkie umowy, no to jest obowiązek zapłaty wynagrodzenia w częściach. Zamawiający są zobowiązani do tego, żeby w umowie określić, jaki procent wynagrodzenia będzie wypłacał za poszczególne części. Procentowa wartość tej ostatniej części nie może wynosić mniej niż 50% wynagrodzenia wykonawcy, a zaliczki nie mogą być mniejsze niż 5% wynagrodzenia należnego wykonawcy. Te zapisy umowy muszą być dostosowane oczywiście do specyfiki udzielanego zamówienia. To od zamawiającego zależy, jaki model płatności częściowych przyjmie. I takie same zasady obowiązują w odniesieniu do usług, jak również robót budowlanych. Jeśli chodzi o usługi i roboty budowlane, to to, czym się różnią od dostaw, to jest to, że zamawiający określa w ogłoszeniu zamówieniu lub dokumentach zamówienia wymagania związane z realizacją zamówienia w zakresie zatrudnienia przez wykonawcę lub podwykonawcę Pracowników na podstawie stosunków pracy. Chodzi o osoby wykonujące wskazane przez zamawiającego czynności w zakresie realizacji zamówienia. A więc w umowie powinny się znaleźć właśnie te czynności, które będą wskazane przez zamawiającego jako te, które muszą być wykonywane na podstawie stosunku pracy, a także umowa powinna zawierać postanowienia, które umożliwią właśnie zamawiającemu weryfikację, czy wykonawca lub podwykonawca rzeczywiście zatrudnia pracowników na podstawie umowy o pracę. A więc w szczególności takimi dowodami mogą być chociażby poświadczone za zgodność z oryginałem kopie umowy o pracę zatrudnionych pracowników z uwzględnieniem jak najbardziej RODO, czyli anonimizacji niepotrzebnych danych, no ale jednak te dokumenty powinny zawierać informacje, które umożliwią zamawiającemu weryfikację zatrudnienia, w tym dane osobowe takie jak imię, nazwisko pracownika, datę zawarcia umowy, rodzaj umowy i zakres obowiązków pracownika. Mogą to być inne dokumenty, chociażby oświadczenia zatrudnionego pracownika, czy oświadczenia wykonawcy, albo dowody opłacenia składek na ubezpieczenie społeczne. Z tytułu nieprzedstawienia tych dokumentów zamawiający może przewidzieć w umowie kary umowne. I w zasadzie poza tym, że jeśli zamawiający nie przewiduje płatności częściowych w umowach na usługi zawarte na okres powyżej 12 miesięcy, to zobowiązany jest przewidzieć udzielanie wykonawcy zaliczek pozwalających na płynne finansowanie kolejnych etapów zamówienia. Umowa usługi niczym innym nie różni się od umowy dostawy, ale z kolei umowa na roboty budowlane zawiera jeszcze szerszy zakres niż ten, który przed chwilą omówiłam w odniesieniu do dostaw i usług, czyli poza terminem wykonania umowy, poza karami umownymi, tym maksymalnym limitem kar umownych, klauzulami waloryzacyjnymi, kwestiami dotyczącymi zmiany wynagrodzenia. Umowa o roboty budowlane powinna zawierać również takie postanowienia, które dotyczą obowiązku przedkładania przez wykonawcę projektu umowy o podwykonawstwo, której przedmioty są roboty budowlane, a także projektu jej zmiany i poświadczonej za zgodność z oryginałem kopii tej umowy. Chodzi o to, aby zapewnić ochronę zapłaty wynagrodzenia podwykonawcom i dalszym podwykonawcom, ale także o to, aby zamawiający miał możliwość sprawdzenia, czy umowa o podwykonawstwo nie zawiera postanowień kształtujących prawa i obowiązki podwykonawcy w zakresie kar umownych oraz dotyczących warunków zapłaty wynagrodzenia w sposób mniej korzystny niż te, które są przewidziane dla wykonawcy. A to naprawdę się często zdarza, że na przykład wykonawca obciąża podwykonawcę większymi karami umownymi albo Podwykonawca ma terminy wykonania zamówienia dłuższe niż sam wykonawca w umowie generalnej. Dlatego właśnie zamawiający ma możliwość przeglądania projektu umowy o podwykonawstwo i dalsze podwykonawstwo, aby uniknąć takich sytuacji, że umowa generalna przewiduje pewne postanowienia, ale nie są one już odzwierciedlone w umowie z podwykonawcą lub dalszym podwykonawcą. Pamiętać też trzeba, że zamawiający jest odpowiedzialny za bezpośrednią zapłatę wynagrodzenia należnego podwykonawcom, a więc zamawiający musi mieć realną możliwość sprawdzenia, czy ustalone w umowie zasady uwzględniają konieczność przedstawienia przez wykonawcę dowodów potwierdzających zapłatę wynagrodzenia podwykonawcom lub dalszym podwykonawcom, albo czy gwarantują w ogóle podwykonawcy lub dalszemu podwykonawcy możliwość zwrócenia się do zamawiającego o bezpośrednią zapłatę wynagrodzenia. Często jest tak w umowach, które spotykam, że wykonawcy w umowach zawieranych z podwykonawcami wskazują, że dalszy podwykonawca może zgłosić brak zapłaty wynagrodzenia przez podwykonawcę bezpośrednio do wykonawcy. Tymczasem powinien zgłaszać bezpośrednio do inwestora, bo to inwestor jest bezpośrednio zobowiązany do zapłaty wynagrodzenia. Brzmi strasznie skomplikowanie, ale postaram się ten temat rozwinąć i wyjaśnić, tak jak mówię, w szkoleniu, które planuję przeprowadzić, ale o tym w terminie późniejszym. Ważne jest jednak to, żeby zamawiający miał bezpośrednią możliwość weryfikacji projektu umowy, a później aby otrzymał projekt umowy o podwykonawstwo lub dalsze podwykonawstwo, skoro z tej właśnie umowy będzie później rodziły się nowe obowiązki dla zamawiającego, chociażby w postaci właśnie zapłaty wynagrodzenia podwykonawcy w wysokości określonej tą umową. Taka umowa zawarta między wykonawcą a podwykonawcą lub dalszymi podwykonawcami nie powinna zawierać terminów zapłaty wynagrodzenia dłuższych niż te, które przewidziane są dla wykonawcy, a tak też bywa. Bywa też tak, że w tych umowach w sposób odmienny kształtuje się należyte zabezpieczenie umowy poprzez dodanie zapisów, które są niezgodne z przepisami prawa zamówień publicznych. Dlatego tak ważne jest, aby zamawiający miał możliwość zweryfikowania tego projektu umowy i to właśnie te zapisy, te gwarancje powinny znaleźć się w umowie generalnej. No i to, co jeszcze jest takie naprawdę ważne, to zmiany umowy.
Trzeba pamiętać, że dopuszczalna jest zmiana umowy bez przeprowadzenia nowego postępowania o udzielenie zamówienia, w ogóle bez względu na wartość tej zmiany, pod jednym warunkiem, że została przewidziana w ogłoszeniu o zamówieniu lub dokumentach zamówienia w postaci jasnych, precyzyjnych, jednoznacznych postanowień umownych, które mogą obejmować postanowienia dotyczące wprowadzenia zmian wysokości ceny, jeżeli spełniają warunki określone w przepisach PZP, czyli m.in. określają rodzaj i zakres zmian oraz warunki ich wprowadzenia, a więc to również jest taki element, który w umowie powinien się znaleźć, rodzaj i zakres zmian. Trzeba przewidzieć chociażby siłę wyższą, chociażby możliwość zmiany w przypadku szpitali numerów katalogowych artykułów, chociażby możliwość przedłużenia umowy w sprawie zamówienia publicznego, jeżeli z jakichś powodów nowy przetarg nie zostanie rozstrzygnięty w terminie umożliwiającym zachowanie ciągłości dostaw. I takie wszystkie postanowienia, klauzule umowne powinny się w umowie na wszelki wypadek znaleźć i to bardzo gorąco polecam. No i na koniec odstąpienie od umowy. Przesłanki odstąpienia od umowy również można w umowie w sprawie zamówienia publicznego dookreślić w stosunku do tego, co jest w przepisach prawa zamówień publicznych. A co w umowie nie powinno się znaleźć poza naliczaniem kar za te zachowania niezwiązane bezpośrednio lub pośrednio z przedmiotem umowy, to na pewno odpowiedzialność wykonawcy za opóźnienie. Trzeba tutaj pamiętać, że chodzi o odpowiedzialność wykonawcy za zwłokę albo odpowiedzialność wykonawcy za okoliczności, za które wyłączną odpowiedzialność ponosi zamawiający, czyli w przypadku na przykład takim, gdyby zamawiający nie przekazał wykonawcy terenu budowy, to nie może obciążyć wykonawcę odpowiedzialnością za te okoliczności, ani też nie mogą się znaleźć w takiej umowie postanowienia ograniczające zakres zamówienia przez zamawiającego bez wskazania minimalnej wartości lub wielkości świadczenia stron. I w tej kwestii również dużo więcej można powiedzieć. Temat rzeka, łącznie jeszcze z prawem opcji do tego. Nie ma maksymalnego, minimalnego takiego pułapu ograniczenia zamówienia, ale ta minimalna wartość czy wielkość świadczenia stron powinna zostać w umowie określona, jeżeli przewidujemy możliwość ograniczenia zakresu zamówienia przez zamawiającego. Myślę, że to tyle, bo jeśli chodzi o umowy, to temat rzeka. Można by dodać jeszcze kwestię zabezpieczenia należytego wykonania umowy, można by dodać podwykonawstwo, oczywiście kwestie dotyczące RODO, ochrony danych poufnych, czy chociażby licencje i prawa autorskie, ale nie taki jest cel dzisiejszego podcastu. Miał on tylko tak mniej więcej tą całą wiedzę zebrać i podsumować, a na co tak naprawdę bardzo mocno zwrócić uwagę z konkretnymi przykładami. Tak jak mówię, będę organizowała szkolenie, na które już dzisiaj serdecznie Państwa zapraszam. A póki co zapraszam na kmitakancelaria.pl, gdzie można zlecić weryfikację umowy online, a także gazetamedyczna.com, gdzie z kolei znajduje się zakładka zamówienia publiczne, prawo pracy, gdzie znajdują się właśnie moje autorskie artykuły dotyczące prawa zamówień publicznych. Do usłyszenia, pozdrawiam.